Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Ten list, który napisałem, a teraz czytam, kieruję przede wszystkim do głównego komendanta Policji Rzeczpospolitej, jak również do naszych proboszczów. Zacznę od pytania. Panie komendancie, czy zna pan prawo? Czy jest pan świadom, co grozi za jego łamanie? Dobrze pan wie, że obostrzenia idące z rządu łamią wolność człowieka, jak również dokonują aktu zamachu na konstytucję, która to zapewnia nam wolność do oddychania, jak również do wyznawania kultu wiary. Niestety, dziś policja dokonuje aktów barbarzyńskich pod postacią zamykania nam bezprawnie miejsca kultu naszej wiary. Rękę do tego przyłożył również episkopat. Zacznę od cmentarza. W 1993 roku, 28 lipca został podpisany konkordat pomiędzy Stolicą Apostolską a Rzeczpospolitą o nietykalności kultu cmentarza. Jak również wszystko, co jest, jak nazywa to polskie prawo, kultem publicznym, jest domeną Kościoła. W tym duchu dotychczas rozumiano artykuł 8 ustęp 1 konkordatu, który mówi: Rzeczpospolita Polska zapewnia Kościołowi katolickiemu wolność sprawowania kultu. Jego rozwinięcie widziano w artykule 15, w tak zwanym z artykułu 2 ustawy o stosunku państwa do Kościoła katolickiego w Rzeczpospolitej Polskiej z dnia 17 maja 1989 roku. Wynika z nich jasno, co dzieje się we wnętrzach kościołów podczas kultu publicznego na cmentarzach, drogach publicznych, podczas pielgrzymek, jest wyłączną sprawą Kościoła. Czy komendant policji i każdy z osobna policjant zdaje sobie sprawę, co grozi za łamanie i naruszanie tego prawa i tej wolności każdego człowieka? To posłuchajcie. Artykuł 191 Kodeksu Karnego wyraźnie mówi, kto obraża uczucia religijne i innych osób, znieważając publicznie przedmiot czci religijnej lub miejsce przeznaczone do publicznego wykonywania obrzędów religijnych, podlega karze grzywny, ograniczenia wolności do pozbawienia do lat 2. Przypomnę wam jeszcze prawo, jakiego dopuściliście się złamania go i za jakie powinniście odpowiedzieć przed Sądem Najwyższym, jak i komendant, tak i każdy policjant z osobna. Dotyczy to również Straży Miejskiej, jak i wojska.
No to spójrzmy na to prawo, które zapewnia nam wolność, a ci, co je mieli strzec, haniebnie dopuścili się napaści na nie, jak również je pogwałcili, łamiąc przy tym przysięgę roty ślubowania. Wolność sumienia i religii jest prawem konstytucyjnym. Artykuł 53 ustęp 1 pierwszej Konstytucji Rzeczpospolitej. Wolność religii obejmuje wolność wyznania lub przyjmowania religii według własnego wyboru i uzewnętrzniania indywidualnie lub z innymi publicznie lub prywatnie swojej religii. Przeciwko każdemu bez wyjątku bezpośredniemu i bezprawnemu zamachowi na jakiekolwiek dobro prawem przysługuje obrona konieczna. Opis z artykułu 25 ustęp 1 Kodeksu Karnego. Nie popełnia przestępstwa, kto w obronie koniecznej odpiera bezpośredni, bezprawny zamach na jakiekolwiek dobro chronione prawem. Z tego artykułu wynika, że każdy jeden proboszcz, każdy wierny katolik ma prawo stawić opór każdej władzy, która by chciała naruszyć nasze prawa wyznaniowe co do religii i kultu wiary i jej miejsca, podkreślam, miejsca. Każdy katolik powinien sobie to wydrukować i w razie konieczności złamania prawa przez policję, wojsko czy straż miejską powinien wytoczyć im proces karny zgodnie z tymi artykułami powyżej, które byłyby naruszeniem naszych praw wolności i wyznania naszej wiary i miejsca, w jakim ten kult się odbywa. Dziś policja, która wchodzi do kościoła, zakłóca sprawowaną Najświętszą ofiarę mszy świętej, przerywa nabożeństwa i dopuszcza się prześladowania na wiernych, wyznających kult religijny w danym miejscu, powinna być niezwłocznie postawiona przed Trybunał Stanu i wymierzona powinna być najwyższa kara za dopuszczanie się tych bezprawnych, barbarzyńskich czynności. A wy, proboszczowie, gdzie się podziała wasza męskość? Umiecie tylko gadać słodkie pierdy zambon. Jak to nie o polityce, to o fałszywej miłości. Albo o wczasach, które żeście niedawno spędzili.
Co się z wami stało? Powinniście grzmieć na tych, którzy łamią nasze prawa i dopuszczają się najść na miejsca święte, jakimi są nasze parafie, nasze kościoły. Proboszczowie, wydrukujcie sobie te artykuły i przyklejcie na głównych drzwiach kościoła ku przestrodze tych, co dopuszczają się bezprawia. Jesteście pasterzami i macie strzec owczarni Jezusa Chrystusa. Macie miecz Słowa Bożego na tych, co dopuszczają się przestępstwa na Kościele Chrystusa Pana. Wróćcie do tradycji, jak to robili dawniej proboszczowie. Minutę przed rozpoczęciem mszy świętej, żeby nikt nie miał prawa rozpraszać ani profanować miejsca kultu i przerywania najświętszej ofiary czy jakiegokolwiek nabożeństwa. Trzasnąć drzwiami i zaryglować na cztery spusty. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach syna do syna. A barbarzyńcom i przestępcom, którzy łamią prawo kultu religijnego, wstęp wzbroniony. Koniec i kropka. I tak nam dopomóż to, Panie Boże. Amen. A i jeszcze jedno, bo bym zapomniał. Jak nas zabraknie wiernych, walczących katolików, to wy, drodzy moi proboszczowie, jak również każdy jeden kapłan z osobna, będziecie głosić kazania do pustych ławek. A jedyną czynnością, jaką wam pozostanie, to chować tylko starszych ludzi.